Ale w Radzie jest wizjoner. I wizjoner jest troszeczkę podobny do gwiazdy i kapłanki w tej talii, ale bardziej bym powiedział, że tak, tutaj jest w Radzie pomyśl przyszłościowo, zrób plany, zastanów się, czy sytuacja, w której jesteś na chwilę obecną, czy tak naprawdę na przyszłość, no, będzie się opłacała. Jeśli ktoś jest toksyczny lub jeśli ktoś ma blokujące czy toksyczne nawyki, no to czy kontynuując bycie w tej relacji, czy w tych nawykach, czy przyzwyczajeniach, no czy na lata będzie plusowało, czy będzie lepiej, tak jakby trzeba, no, pomyśleć po prostu. Wizjoner tutaj też sugeruje, żeby mierzyć wysoko i nie umniejszać sobie, czyli powiedzmy chcę w przyszłym roku na przykład zrobić kurs hiszpańskiego i super nauczyć się tego języka, ale tak sobie myślę, no nie uda mi się w rok, dobra, powiedzmy, że daję sobie 2 lata. I tu jest powiedziane, dajcie sobie ten rok, naprawdę wam się uda, nie umniejszajcie sobie.